Nie spałam, tylko morze myśli miałam. Wstaję szybko, dziecko szybko, drink szybko, kawa, biegnę, winda. Wolno, czemu tak wolno? Kreon czeka konferencja. Czy mam wszystko, Kreon? Na pewno powie, że źle, tak, tego jestem pewna, ale co mam mu odpowiedzieć?
Kreonie, uważnie czytaj i zobacz, co wiedzie nas do nowego rozwiązania.
Aha, jeszcze dzieciak w przedszkole, żeby korków nie było, zawsze sama, tylko sama. Wózek mam taki na dużych kołach, najlepszy jaki był, trwały, mocny, najnowocześniejszy jaki jest, pędzi wózek. Sam jakby, ale to ja go pcham i też biegnę. I dzieciak śpi, tak śpi, ten to spokój ma.
Co powie Kreon po mojej mowie? A jak dno będzie, to koniec. Wtedy co nastąpi? Trzykroć wolę stanąć przed tarczą, niż rodzić choć jeszcze jeden raz. Kobieta, natura nam, kobietom, dała słabą duszę, gdy idzie o uczuciowe sprawy, ale dała też chytrości wiele, jeśli trzeba przeprowadzać różne cele.
Przewrotna. Przewrotna będę. Przewrotna będę? Dziecko zostawiłaś. Wracaj, wracaj. Nie słyszy. Nie słyszy, nie, nie, nie słyszy. Wstecz dzisiaj płyną fale świętych rzek. Wszystko się zmienia. Prawdą stało się kłamstwo. Dziś przewrotny człowiek o zdradach myśli. Przysięgom ufać już nie można. Nie można, nie można, nie można.
Próżno dziś twój umysł się wytęża. Słowa płaczliwe są tylko z pozoru. Idź precz, nie wierzę, wiem, że jesteś podstępna. Wszelkie zabiegi twe na nic. Zapamiętaj sobie. Jesteś moim wrogiem, będziesz moim wrogiem. Precz z mych granic.
Kreonie, zostaw mnie w mieście, chociaż tyle łaski daj.
Zdania nie zmieniam, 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 zdania.
Przyrzekam, zamilknę. Tak przystoi zawsze ludziom, których zwyciężono. Pomyśl, jestem bez gniazda, jak ptak chory leżę, bezbronna na ziemi.
Zdania nie zmieniam, zdania nie zmieniam, zdania nie zdania nie zmieniam, zdania nie zmieniam, zdania nie zmieniam.
Gdzie teraz szukać mam przytułku? Wrócić do ojcowskiego domu na zgubę? Żyć jak ranny ptak z niewinnymi dziećmi?
Zdania nie zmieniam, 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 zdania nie zmieniam.
Gorzką mam godzinę, wyrzucają mnie stąd precz. Ginę, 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 ginę. Ubieram się jak inne, tylko po swojemu. Maluję się jak inne, tylko po swojemu. Włosy mam w kolorze jak inne, tylko po swojemu.
Mnie los niespodziewanie pogrążył w olbrzymiej niedoli. Nie dla mnie uroki żywota. Ku śmierci pcha mnie rozpacz, ku śmierci prowadzi droga.
Swe dziecko zabiłaś? Czy możesz na jasne spoglądać światło? Patrzeć na ziemię?